Czekaj, które to było? Właśnie w Misiu to było, to była Cykasy, to był...
Dzień dobry Państwu, Dorota Szalacha, P K P Polskie Linie Kolejowe. Witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym na tymczasowej stacji kolejowej w Zakopanem na Spyrkówce. Już niebawem od dwudziestego piątego czerwca na wakacje wznowione będą połączenia kolejowe na kolejowej Zakopiance. Pociągi właśnie dojadą tutaj do tej tymczasowej stacji na, na Spyrkówce. Podróżni będą mogli e, przyjeżdżać bezpośrednio pociągiem do stolicy Tatr. Jest to e, tymczasowe rozwiązanie, ale ono jest e, potrzebne dlatego, by podróżni mogli dojechać pociągiem e, bezpośrednio w sezonie największego zainteresowania, a jednocześnie, aby można było kontynuować, kontynuować prace, które już się rozpoczęły w marcu na docelowej stacji w Zakopanem. Stacja, która bardzo korzystnie zmieni się dla podróżnych. Będą tam cztery perony, dotychczas były tylko trzy. Będą komfortowe perony wyższe, które ułatwią wsiadanie do pociągów. Ale o tym może szerzej powiedzą obecni dzisiaj na spotkaniu prasowym nasi przedstawiciele P K P Polskich Linii Kolejowych. Jest z nami dzisiaj pan Pan Tomasz Filar, zastępca burmistrza miasta Zakopane i przedstawiciele Zarządcy Infrastruktury Kolejowej P K P Polskich Linii Kolejowych, pani, pani Krystyna Obajtek-Zajdel, zastępca dyrektora regionu południowego P K P Polskie Linie Kolejowe S A oraz pan Piotr Jędrzejczyk, dyrektor projektu P K P Polskie Linie Kolejowe S A. Bardzo proszę teraz o zabranie głosu panią dyrektor. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Nie wiem, czy mnie słychać? Jeszcze bliżej? Dobrze. Jedną z największych inwestycji realizowanych przez spółkę P K P Polskie Linie Kolejowe na terenie województwa małopolskiego jest ta inwestycja, przy okazji której dzisiaj się spotykamy, czyli projekt pod nazwą Prace na liniach kolejowych dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć na odcinku Skawina, y, Sucha Beskidzka, Chabówka, Zakopane. Jest to projekt o wartości przekraczającej kwotę miliard trzysta milionów złotych netto, realizowany z wykorzystaniem środków unijnych. Celem projektu jest przede wszystkim poprawa bezpieczeństwa. Jest to likwidacja barier dla osób o ograniczonych możliwościach poruszania się, tak aby mogły korzystać z transportu kolejowego. Jest to poprawa parametrów linii, przez, która ma służyć poprawie komfortu i skróceniu czasu przejazdu na linii od Krakowa do Zakopanego. Wielkość projektu pokazują przede wszystkim liczby. Liczby związane z realizacją projektu to ponad sto piętnaście kilometrów zmodernizowanych torów głównych zasadniczych, gdzie już zmodernizowaliśmy około dziewięćdziesiąt kilometrów. Jest to modernizacja, wymiana sieci trakcyjnej, prawie sto kilometrów. Jest to wymiana ponad stu rozjazdów. Projekt obejmuje ponad sto pięćdziesiąt przejazdów w poziomie szyn, trzydzieści sześć peronów, a co związane jest z umożliwieniem tego krótszego czasu przejazdu, to przebudowa, która obejmuje ponad trzysta pięćdziesiąt obiektów inżynieryjnych. A wszystko po to, aby ten środek lokomocji, jaki zapewnia kolej, jak najbardziej ekologiczny, stał się bezpieczny i bardziej konkurencyjny jako środek dotarcia do tego, do stolicy Małopolski czy Zakopanego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę teraz pana Piotra Jędrzejczyka, dyrektora projektu P K P Polskie Linie Kolejowe, który powie nam, przybliży temat przebudowy stacji Zakopane i tymczasowej stacji na Spyrkówce.
Stacja, stacja, roboty na stacji Zakopane rozpoczęliśmy trzy miesiące temu. Zakres stacji obejmuje przebudowę całości, budowę torów, rozjazdów, sieci trakcyjnej. Tak jak pani Dorota wcześniej powiedziała, również perony, gdzie z, z, z trzech istniejących, czego dwa były czynne, w tej chwili będą cztery perony i aż sześć krawędzi peronowych. Stacja zostanie wydłużona. Długość najdłuższego peronu to będzie czterysta czterdzieści dwa metry, więc pozwoli na, na przyjmowanie dłuższych składów pociągów. Na stacji też zostaną wybudowane nowe urządzenia sterowania ruchem kolejowych i sterowanie tych urządzeń będzie z nowej nastawni, którą wybudujemy przyszłościowo. Będzie możliwość umieszczenia sterowania całej tej linii z Chabówki do Zakopanego w tym budynku. Żeby, żeby to osiągnąć, no musimy stację wydłużyć i perony, które były niskie do tej pory, trzydziestocentymetrowe, będą w tej chwili na wysokość siedemdziesiąt sześć centymetrów nad główkę szyny. Żeby to zachować, przy budynku stacyjnym no jesteśmy zmuszeni obniżyć całą równię o około jeden metr. To wydłużenie tej stacji, to obniżenie spowoduje konieczność budowy dodatkowych murów oporowych, które będą wzdłuż ulicy Smrekowej oraz Szymony. Niestety tych robót nie da się wykonać w tak krótkich zamknięciach, jak żeśmy mieli do tej pory trzymiesięcznych. Dlatego tu spółka P K P P L K zdecydowała się na dostosowanie istniejącej bocznicy P K P Intercity tutaj w rejonie ulicy Hyców Potok do przyjmowania składów pociągów. Wyremontowaliśmy dwa tory, tutaj tor setny i sto siódmy. Przy tych torach powstały nowe perony, jeden dłuższy trzystumetrowy, drugi krótszy dla składów zespolonych. Perony wyposażone zostały w oświetlenie, w nagłośnienie, małą architekturę. Przebudowaliśmy też urządzenia sterowania ruchem kolejowym, żeby tutaj można było bezpiecznie wjeżdżać.
Może jeszcze uzupełnię, że przygotowaliśmy też tą pełną taką obsługę dla podróżnych, czyli można powiedzieć, że ona została przeniesiona na tymczasową stację na Spyrkówce, czyli będą kasy biletowe, tak, panie dyrektorze?
Tak, tak. W tymczasowym budynku kontenerowym umieściliśmy, jest, jest poczekalnia, dwie kasy, toalety, jest też toaleta dla osób niepełnosprawnych. I w tej chwili, dzisiaj jeszcze trwają takie drobne roboty wykończeniowe tutaj. Jutro planujemy odbiory, tak żeby od soboty można było tu już wprowadzić normalny ruch pociągowy i, i, i ruch pasażerów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja jeszcze tylko dodam i przypomnę, bo to jest zawsze też mówimy o tym, że pracę na kolejową Zakopiance prowadzimy w taki sposób, by zapewnić bezpośrednie połączenia podróżnym do stolicy Tatr, czyli w czasie takiego największego zainteresowania podróżami właśnie w sezonie letnim i zimowym. Dlatego, dlatego właśnie tak staraliśmy się tę pracę poprowadzić, by podróżni mogli dojechać bezpośrednio właśnie do Zakopanego, do tymczasowej stacji na Spyrkówce, gdyż stacja docelowa właśnie ze względu na ten bardzo szeroki zakres robót jest właśnie w trakcie, w trakcie robót. Więc pracę, wznowienie ruchu, udostępnienie tymczasowej stacji, czyli tymczasowego rozwiązania pozwoli na kontynuowanie pracy na stacji docelowej. Dziękuję bardzo. Proszę jeszcze o zabranie głosu pana burmistrza, pana Tomasza Filara.
Dzień dobry Państwu. No, jako miasto Zakopane możemy być tylko tak naprawdę wdzięczni, że przy takiej budowie, jak Państwo słyszeli, ponad miliard złotych na, Zakopian, na kolejową Zakopiankę, te roboty muszą być skończone w dwudziestym trzecim roku, a mimo to spółki P K P zobaczyły ten, tą potrzebę też turystów i mimo, gdzie tak najlepsze prace na takich obiektach trwają w lecie, to mimo sezonu pomagają tak naprawdę Zakop-, Zakopanemu w tym, że w każdym pociągu są ukryte jakieś samochody, które by przyjechały wtedy, kiedy tego pociągu by nie było. Dlatego i każdy pociąg tu, który przyjedzie na stację tymczasową Spyrkówka, powoduje to, że mamy mniejsze korki w Zakopanem, mniejsze natężenie ruchu, a za, co za tym idzie większe zadowolenie mieszkańców, jak i turystów, bo wiemy, że w sezonie jest tych samochodów na tyle dużo, że te korki będą się tworzyły, ale jeszcze byłyby większe, gdyby tutaj nie działanie spółki P K P P L K, za co dziękujemy, jak i Intercity, P K P Intercity. Szanowni Państwo, ta modernizacja linii Zakopianki jest przez wiele lat była oczekiwana. Oczekiwana była już chyba tak naprawdę piętnaście lat temu, bo Sami kiedy jeździliśmy do Krakowa czy na, na, na studia, wiemy, że pociąg był no, nieatrakcyjny ze względu na czas dojazdu. Dzisiaj po tym wszystkim, bo to nie padło, to tak naprawdę skrócenie bez tej y, sławetnej linii, która ma zostać stworzona, czyli Podłęże Piekiełko, to będzie dwa dziesięć, tak? Docelowo. dwie godziny dziesięć. Oczywiście można powiedzieć, że już Zakopianka do Nowego Targu też będzie y, duża, czteropasmowa, czteropasmowa, ale pamiętajmy o tym, że żadna miejscowość nie jest z gumy i tym bardziej Zakopane i te samochody muszą gdzieś y, zostać wcześniej odstawione. I to powoduje, że to po wielu latach, po wielu latach już w przyszłym roku, czy w dwudziestym czwartym roku się spełni, że tak naprawdę pociąg będzie tą atrakcyjną formą podróży i to również pozwoli nam na rozładowanie tych natężeń ruchu samochodowego. W ramach tej inwestycji to nie padło, a za co też musimy, że tak powiem, podziękować spółce P K P P L K, to jest między innymi podniesienie wiaduktu na, w rejonie Ustupu. Do tej pory graniczna wysokość samochodów, które mogły tam przejeżdżać, to było trzy i pół metra. W tej chwili cztery metry mamy dzięki tej inwestycji tu Zakopianki i podniesieniu tego wiaduktu, co już powoduje, że duże samochody typu autobusy, jak i dostawcze tiry nie muszą jeździć przez centrum Zakopanego, tylko mogą Olczą jechać w miejsce docelowe, które w przypadku autobusów, wycieczek to tak naprawdę jest Kuźnice, Bronka Czecha. Więc jak mówię, my jesteśmy bardzo zadowoleni. Mało tego, w ramach tutaj tej modernizacji Spyrkówki stworzono dwa perony, które myślę, że już nawet w przyszłym roku, kiedy będą rozgrywane Igrzyska Europejskie, gdzie też jesteśmy miastem, jedną z aren, gdzie będą te dyscypliny rozgrywane, będą mogły być nawet wykorzystywane już do docelowego tego tak zwanego wahadła, czyli kolei małopolskiej, które będzie woziło tych turystów, którzy są w okolicznych miejscowościach, co przyczyni się, cały czas podkreślam, do zmniejszenia natężenia ruchu w Zakopanem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo, panie burmistrzu, za te ciepłe słowa, bo to świadczy o tym, jakie jest właśnie pozytywne nastawienie dla tych działań, które zarządca infrastruktury kolejowej P K P Polskie Linie Kolejowe prowadzą, by właśnie też odciążyć ruch samochodowy, a jednocześnie wpłynąć na to, by też poprawiać środowisko, czyli chodzi o dobre podróże, komfortowe podróże, ale właśnie też na wpływanie na środowisko, na, na ekologię miasta Zakopane. Bardzo dziękuję. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania jeszcze, to bardzo proszę.
Ja mam pytanie o y, układ komunikacyjny, system jakby od połączenia y, dworca tego tymczasowego z resztą Zakopanego. Czy tu będą jakieś przy- przystanki autobusowe, postój dla busów y, pasażerskich, który dowiezie ludzi w inne rejony miasta? Taksówki, o.
Szanowni Państwo, tak, jeżeli chodzi o układ komunikacyjny tutaj, tak, no wiemy, że część turystów na pewno wybierze drogę piechotą po prostu, ale jeżeli chodzi o układ tutaj transportowy, to tam pod nasypem, Państwo widzicie, też trwają już ostatnie prace nad stworzeniem takiego punktu przesiadkowego, my to nazywamy przystanku, na, z którego będą odjeżdżały jakby regularne autobusy, busy, które będą są dostosowane do przejazdów pociągu, ale między innymi również tam jest zapewnione miejsce dla taksówek i komercyjnych busów, czy również taksy. To wszystko będzie tam poniżej i one będą dojeżdżały, te, które są regularne, dostosowane do rozkładu jazdy pociągu, będą dojeżdżały na zatoki postojowe na rondzie Armii Krajowej, czyli docelowo do tam, gdzie dworzec się znajduje i również stamtąd zabierało, zabierało podróżnych w to miejsce tutaj, aby mogli się dostawać.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania?
Jak długo takie rozwiązanie tymczasowe będzie, będzie obowiązywało? To znaczy, kiedy będziemy mogli już wjechać na to, tą stację, na te nowe perony na dworcu zakopiańskim?
Takie rozwiązanie musi funkcjonować przez cały okres, kiedy będziemy przebudowywać stację Zakopane, więc zakładamy i będziemy podejmować takie działania, żeby to trwało około nie dłużej niż rok. Oczywiście to zależy od wielu uwarunkowań.
Mhm.
Mamy nadzieję, że nam się to uda.
Czyli już na przyszłe wakacje jest szansa, że, że będą pociągi wjeżdżały na stację.
Czyli sezon zimowy, rozumiem, że też ze stacją tymczasową.
Tak, tak, tak.
Mhm. Okay.
A ja mam pytanie jeszcze i prośbę taką o takie, mm, taką skondensowaną odpowiedź w trzech punktach. Co, co nam da, oprócz tego, że dłuższe składy będą mogły wjeżdżać, e, modernizacja głównego dworca?
Mówimy o budynku dworca, czy mówimy o stacji jako perona, jako peronu, tak?
Nie, nie, o stacji, o stacji. O, tak, o, no oprócz tego, że dłuższe składy będą mogły wjeżdżać, no, no, jaki będzie plus?
Przede wszystkim komfort podróżnych, łatwiejszy dostęp osób o ograniczonych możliwościach poruszania się. Także podróżni będą mogli łatwiej wsiadać do pociągów dzięki temu, że perony będą wyższe. Więc to, to jest bardzo, czyli i bezpieczeństwo, czyli komfort, bezpieczeństwo, ułatwienia dla osób o ograniczonych możliwościach poruszania się. No jeżeli tak, i jeżeli to jeszcze może pan dyrektor uzupełni mnie, bardzo proszę.
Ja tak może uzupełnię pod względem technicznym.
Pendolino dojedzie?
Na pewno zwiększy się przepustowość tej stacji, tej linii.
To leci.
Będziemy mieli sześć krawędzi peronowych zamiast dzisiejszych czterech. Dłuższe te krawędzie, też pociągi będą mogły dłuższe przyjeżdżać. Urządzenia sterowania ruchem, o których wspomniałem. Dzisiaj mamy urządzenia ręczne, gdzie dyżurny chodzi, przerzuca te kule, trwa to wszystko. Będą urządzenia komputerowe, znacznie bezpieczniejsze, no i szybsze, szybciej to będzie działało, więc jakby sama stacja urośnie, ale dodatkowo będzie ta obsługa szybsza, więc tym sposobem będzie można no praktycznie Wykorzystać pełną przepustowość linii i tutaj się w Zakopanem nie będzie to blokowało.
Czyli rozumiem, że jest szansa na to, że siatka połączeń się zwiększy. Rozwinie.
To ja może się nie będę wypowiadał, ale, ale
Szanowni Państwo, oczywiście będzie taka możliwość, natomiast oczywiście o tym będą decydować przewoźnicy, prawda, więc też organizatory, organizatorzy przewozów pasażerskich.
Czy Pendolino będzie mogło dojechać do Zakopanego wtedy?
Jak technicznie.
Co pół godziny.
Teoretycznie tak, ale to zależy od przewoźnika.
Aha.
Czyli możliwość techniczna będzie natomiast no...
No bo tam powstaje całe centrum komunikacyjne przesiadkowe. Może coś na ten temat.
Tak, bo też powinienem wspomnieć, że te inwestycje tak naprawdę są sprzężone w sensie takim, żeby akurat, jak pani dyrektor powiedziała, w, w stolicy Tatr, Tatr, ale pani powiedziała lepszą, ponieważ w stolicy turystycznej Małopolski yy, ten turysta był obsługiwany na miarę tego dwudziestego pierwszego wieku, czyli centrum komunikacyjne, my to nazywamy wspólne inwestycje dwie jako centrum komunikacyjne Kloncówki, czyli powstaje punkt, że tak powiem, dla autobusów dalekobieżnych, lokalnych, dwa tak naprawdę powstają dwa, jeden dworzec, ale podzielony na dworzec lokalny, czyli komunikacja miejska i komunikacja ogólno tutaj lokalna, jak i dalekobieżne z wjazdem od ulicy Szymony i o czym tu Państwo mówili, czyli tak naprawdę nowoczesna stacja kolejowa pozwalająca na zwiększenie linii y, siatki połączeń, a co za tym idzie lepszą obsługę turystów już przez nasze y, obiekty, które jak Państwo wiecie już są po pierwszym, pierwszy etap został zakończony, czyli modernizacja tych zabytkowych obiektów stacji Zakopane.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, to bardzo dziękuję za przybycie na briefing. Gdyby jeszcze coś Państwo, czy chcieli ewentualnie jakieś materiały filmowe, to, to można w tej chwili. Jest taka możliwość. Dziękuję bardzo.
Kogo? Mam, muszę iść podnieść.
A jeszcze, jeszcze tylko dodam, że w materiałach, które Państwo otrzymają, jest informacja, krótka informacja prasowa, ale też będzie ona dostępna na naszej stronie internetowej. Będziemy również rozsyłać pocztą mailową. Są tam też mapki ze schematem. Ten, ten właśnie schemat, który tutaj widać nawet, to jest ten schemat dojścia tutaj do stacji tymczasowej na Spyrkówce.
Dobra, to jeszcze nie to mnie jeszcze przepraszam. Dobra.
Maćku, a może ktoś ci podziękuje?